On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Ukrzyżowany również za nas, pod Poncjuszem Piłatem został umęczony i pogrzebany. I zmartwychwstał dnia trzeciego, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca. I powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen.
Per Gesù Cristo, che è il pastore delle nostre anime, affidiamo con fiducia al Padre Celeste le necessità di tutti gli uomini.
Chrystusa, który jest pasterzem naszych dusz, z ufnością polecajmy Ojcu Niebieskiemu potrzeby wszystkich ludzi.
Chryste, dobry pasterzu, prosimy Cię o łaski dla Kościoła Świętego, aby tworzył wspólnotę braterskiej miłości.
Christe exaudi nos.
Chryste, dobry pasterzu, prosimy Cię o światło Ducha Świętego dla papieża Benedykta, kardynała Antonio, obecnych wśród nas biskupów i wszystkich pasterzy Kościoła, aby z miłością i mądrością głosili światu Twoją świętą Ewangelię.
Christe exaudi nos.
Chryste, dobry pasterzu, prosimy Cię za naszych parafian i za mieszkańców Jeleniej Góry, aby wspierani wstawiennictwem świętych męczenników Erazma i Pankracego zawsze trwali w Twojej owczarni.
Christe exaudi nos.
Chryste, dobry pasterzu, prosimy Cię o święte powołania kapłańskie, zakonne i misyjne, aby wielu młodych poznało wielkość powołania i odpowiedziało na głos Twojego wezwania.
Christe exaudi nos.
Chryste, dobry pasterzu, prosimy Cię o miłosierdzie dla naszych bliskich zmarłych, zwłaszcza dobrodziejów i darczyńców naszej świątyni, aby dostąpili radości Twego zmartwychwstania.
Christe exaudi nos.
Chryste, dobry pasterzu, prosimy Cię o łaski dla nas tu zgromadzonych, byśmy nigdy nie zapomnieli o naszym najważniejszym domu, jakim jest Kościół Święty.
Christe exaudi nos.
O Dio, tu ci hai redenti per la morte e risurrezione del tuo Figlio.
Boże, Ty odkupiłeś nas przez śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna.
Esaudisci le nostre suppliche e fa che nel nostro pellegrinaggio verso la patria eterna ascoltiamo sempre la sua voce.
Wysłuchaj naszych modlitw i spraw, abyśmy w naszej pielgrzymce do wiecznej Ojczyzny zawsze słuchali Jego głosu, który żyje i króluje przez wszystkie wieki wieków.
Egli vive e regna nei secoli dei secoli.
Miłosierny Bóg, Pan nieba i ziemi, nasz dobry pasterz, stał się ciałem i zamieszkał pośród nas. Skrył swoją wielkość w małym kawałku chleba i w kropli wina. Przynosimy do ołtarza chleb i wino jako znak, że chcemy się nimi posilać w drodze do niebieskiej owczarni. Dziękując za dar Eucharystii, dziękując za dzisiejszą uroczystość, dziękując za wszelkie dary i łaski, prośmy, aby Pan Jezus przemieniał nasze życie. W procesji z darami wraz z materią eucharystyczną do ołtarza przeniesiona zostanie między innymi stuła z herbem Stolicy Apostolskiej. Jest to dar dla świątyni od pielgrzymów, którzy na przełomie kwietnia i maja bieżącego roku pielgrzymowali do grobu świętego Erazma w Gaecie i świętego Pankracego w Rzymie.